Z auta widzę sklep rybny. Po mirrę, kadzidło i śledzie przybywają tu kupcy ze wschodu. W zgiełku targowiska ona stoi jakby trochę z boku. Tobołki położyła przy nodze, obuta w liche pantofle. W półmroku rozpakowuje sadzonkę róży, kalecząc przy tym palec. Skąd więc ten uśmiech, gdy instynktownie obolałe miejsce z kroplą krwi, jak dziecko, podnosi do ust?